Chcieliśmy zrobić coś dla mieszkańców, żeby mogli się razem spotkać. No, Wigilia jest fajną inicjatywą, natomiast myśleliśmy, że to nie będzie takie, żeby dla wszystkich było dostępne. No i właśnie tutaj pomysł tego jarmarku, wspólnie tutaj z Gminnym Ośrodkiem Kultury postanowiłyśmy zrobić coś takiego wyjątkowego, ponieważ nie było tego w gminie Łoniów, a i myślę, że to był strzał w dziesiątkę.
Rzeczywistość pozytywnie zweryfikowała pomysł niedzielnego jarmarku, jaki odbył się na parkingu przy Urzędzie Gminy w Łoniowie. Frekwencja, zadowolone i uśmiechnięte twarze uczestników i wystawców potwierdziły, że inicjatywa była trafiona.
Zastanawialiśmy się, jak to będzie, natomiast bardzo dużo chętnych nam się zgłosiło. Nasze koła gospodyń przede wszystkim, nasze stowarzyszenia, ale mamy też tylko kilka komercyjnych stoisk, także no, pełny sukces. Możemy wyjść do mieszkańców, być na co dzień z nimi, spotkać się z nimi, porozmawiać, no, wymienić się różnymi swoimi pomysłami, poglądami, ale fajne to jest, bo naprawdę mieszkańcy uśmiechają się do siebie i do mnie.
Stoiska handlowe wystawiło aż 25 kół gospodyń, instytucji, stowarzyszeń i firm.
Mamy wędzone ryby, mamy miody, mamy rękodzieło, dekoracje. Są też osoby, które prowadzą działalność gospodarczą jako kwiaciarnie. Także jest naprawdę dziś w Łoniowie w czym wybierać, jeżeli chodzi o przygotowania do świąt.
Z zaproszenia skorzystały władze województwa i starostwa, które chwaliły pomysł i organizację łoniowskiego handlowania z mnóstwem towarzyszącym mu atrakcji.
Jest zainteresowanie wśród mieszkańców, jest bardzo dużo wystawców, osób, które chcą się podzielić swoim rękodziełem na święta. Dzisiaj to jest pierwszy jarmark Bożonarodzeniowy w Łoniowie. Gratuluję tutaj pani wójt pomysłu. No i ten wspaniały konkurs na najdłuższy łańcuch. Pamiętamy wszyscy, jak 30-40 lat temu żeśmy je skrzętnie lepili z papieru kolorowego. Tak tutaj się ta inicjatywa odrodziła, odnowiła, no ale długość tych łańcuchów no naprawdę budzi w pełne uznanie.
Jest bardzo wiele dzisiaj przepięknych rzeczy do kupna na pierwszym łoniowskim jarmarku bożonarodzeniowym. Na pewno stroiki świąteczne zakupię, chociaż jest jeszcze wiele przepięknych rzeczy, które utworzyły koła gospodyń wiejskich z terenu gminy Łoniów, które warto zakupić, aby przyozdobić stół świąteczny, dom, jak również jego otoczenie. Także dzisiaj pierwsza tego typu inicjatywa w Łoniowie, bardzo fajna, angażuje takie wydarzenie lokalną społeczność. Widzimy, ile osób już jest o tej godzinie. Zapewne będzie dużo więcej po obiedzie. Także wielkie gratulacje dla pani wójt, która jest tutaj też z nami, Gminnego Ośrodka Kultury, wszystkich osób, które zaangażowały się w to wydarzenie. Bogactwo jest w ludziach, tylko trzeba je wydobyć, pozwolić, aby mogli zrobić takie właśnie rzeczy jak dzisiaj w Łoniowie. I róbmy to, róbmy w każdej gminie takie wydarzenia, angażujmy społeczność, żeby wyjść z domu, żeby być razem.
Uwagę przyciągał konkurs na najdłuższy łańcuch choinkowy.
To konkurs rodzinny, zatem nagrody też są rodzinne. Dla laureatów pierwszego, drugiego i trzeciego miejsca przewidzieliśmy nagrody rzeczowe w postaci gier planszowych.
Nagrodę za drugie miejsce zdobyła rodzina państwa Sołtyków z Przewłoki. Ozdobę długości ponad 800 metrów wykonywali w 7 osób kilkanaście dni. Łańcuch ozdobi teraz choinkę na rondzie w Przewłoce.
Zgłosiłyśmy się na konkurs z córciami, z mężem, z przyjaciółką. Robiliśmy ten zacny nasz długi łańcuszek. Metry dodatkowe okażą się po zmierzeniu, bo nie sposób było w domu przemierzyć dokładnie. Czas pracy zajęło nam 2 tygodnie wieczorami po 2 godzinki, bo wiadomo, pracujemy, dzieci się uczą. Nagroda drugorzędna, bardziej zabawa, udział, spędzenie razem czasu. Po prostu pod tym kątem, tak? Pokazać się, że można fajnie spędzić z dziećmi czas, nie w internecie, nie z telefonami, a po prostu na wspólnej zabawie klejeniu łańcucha razem.
Mateusz, Magdalena i Kacper przyjechali na jarmark z Tarnobrzega i skusili się na pierogi.
Kupują pierogi.
Wybornie. Bardzo pyszne.
A skąd Państwo przyjechali?
Z Tarnobrzega.
Z Tarnobrzega. Jak podoba się w Łoniowie na jarmarku?
Super jest.
Czyli warto było przyjechać, tak?
Warto pewnie.
A z czym te pierogi pan konsumuje?
A te chyba są z kapustą i z mięsem.
Tak.
Dokładnie.
Coś jeszcze zamierzacie sobie zakupy zrobić?
Może jakąś choinkę na święta.
Jarmark przypadł do gustu Marii, która zakupiła ciasto. Przyznała jednak, że pyszności na pewno zostaną skonsumowane jeszcze przed świętami.
Ciasto, piękne ciasto i elegancko, i zapakowane, i wszystko, także tylko jeść.
Ale to chyba przed świętami chyba to będzie skonsumowane jednak, nie doczeka to.
Dziś, <laughs> bo jest tak pięknie wygląda, że sam smak.
A proszę powiedzieć, czy to dobra inicjatywa, taki jarmark? Jak jest?
Bardzo, bardzo i to jest naprawdę super. Oby tak było i następny rok też.
Niemałą atrakcją jarmarku była wizyta Mikołaja z workiem pełnym słodyczy. Uwagę skupiały warsztaty wykonywania ozdób świątecznych oraz prezentacje artystyczne. Jerzy Strzyż, STV Info.